Flash wieży.
Behind you, behind you.
Jak nie wejdą, to ja to nic nie zrobię.
Pokaż im się. Zieleninas, pokaż im się.
Lol. Się pokazał.
No. Dobra, kurwa.
Gość wilkiem jedzie.
Prosto poszło.
Nie? Bo chuj ty, Pogar, skupujesz broń, kurwa, jak gramy eko przecież, kurwa.
Myślałem, że przekupujecie, bo...
No myślałeś, kurwa, jak ty myślisz, jak ty masz 0 IQ, kurwa, przecież widzisz, czy coś kupujemy, czy nie, kurwa.
No ale przecież po przegranej połowie, po przegranym eko się gra Forsa.
Tak, tak, naturalnie, kurwa. Na Ironach chyba, kurwa! Ja pierdolę, kurwa, no nie. Kurwa.
Daj tam flesza, daj tam flesza.
Czy lampy. Coś widziałeś? O.
Kible.
Zabiję.
Kurwa. Co?
Za paczką.
Daj broń. Kurwa, robię ace'a wyjebane, gdzie wy jesteście. Chodź, pierwszy. O kurwa, dużo was jest. Nie, jednak idę stąd. Nie! Gonią mnie! Dobrze, nie?
Ja wiem gdzie, na standardzie.
O ty kurwa robi.
Trollowanko się zaczyna.
Tam idzie.
Taki jesteś, co? Dzisiaj kurwa, lewą nogą stałeś, emeryt? Odczep się kurwa. Z Lilu kurwa.
Ja pierdolę!
O kurwa.
Gość co powiedział?
Dawaj jednego.
Kenobi fura, hashtag proszę do gry.
Się może, bo możemy się spotkać. I kurwa.
Obecny.
Nie było?
Dobra.
Electric under now. Electric, electric.
Yeah,
Oh.
What the fuck? Under heaven.
You heard them there as well,
yeah.
Na Twitchu, na Twitchu, na Twitchu. I pociąg przyjechał wcześniej, tak wsiadam do tego pociągu i tak widzę, wiesz, długie włosy, nie, na plecy opadają, nie? I mówię, przepraszam panią, czy to jest pociąg do ten, no tam do jakiegoś tam miasta, nie? I chłop się, i odwraca się, a to chłop był, nie? I mówię, tak, tak. A ja mówię, o sorry, sorry. A on, nie, no spoko, spoko. I zbiliśmy żółwia i mówię, wszystkiego dobrego. A on, no, no. Dzięki. No, tak było. Trochę cringe. Ale widzicie, dzięki O Jezu, kurwa, to nie mogę.
Będzie i od longa pewnie ta AWP czy co jakie tam.
Famina ma poddech.
Satchel out. Satchel out.
Nice.
One enemy remaining.
Good job.
To było coś pięknego.
They're just batteries. And I need a recharge.